Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo serdecznie Was witam. Wznosimy oczy do góry i wołamy o Ducha Świętego. Przyjdź, dobry Boże, umocnij nasze serca. Mamy dwa tygodnie do Wielkanocy. Zasłonięte krzyże w kościołach. Ja też ubrałem sutannę, żeby być na czarno. Niech to będzie, pomimo tego, że Zoom jest ku nadziei, niech to będzie nasze zatrzymanie już bezpośrednio przed świętami. Dzisiaj słyszymy, jak Pan Jezus mówi do faryzeuszów. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Pan Jezus jest światłem i też mówi nam, wy jesteście światłem, przez to, że macie światło życia w sobie. Początek kazania na górze to jest wy jesteście światłem świata. Chrystus jest światłem i dzięki obecności w nas jesteśmy Jego światłem. Tu nie chodzi o światło na zewnątrz. Można być dookoła w totalnej mgle, w obłoku, w obłoku obecności Bożej, że każdy mój krok jest zaufaniem i nie widzę tak naprawdę, gdzie ten krok stawiam. Ale Jezus jest światłem, który daje nam światło życia od wewnątrz, przez to, że wchodzi w nasze serce i od wewnątrz nas przemienia, sprawia, że my jesteśmy światłem od środka i to ma wpływ na wszystko dookoła. On w nas, Bóg działający w nas. My często oczekujemy, że chcemy, żeby było zapalone światło dookoła, a Bóg działa od wewnątrz. Dookoła może być krzyż, może być ciężar, może być trud jakiś, ale od wewnątrz jest pokój, jest Boża obecność, która nas wypełnia. I do tego mamy dążyć. Po to są wszystkie ćwiczenia pokutne, po to jest całe nasze zmaganie, Wielki Post, nawrócenie, żeby było więcej Boga w nas od środka. Ja jestem wdzięczny Panu Jezusowi, że spotykam co rusz ludzi wypełnionych obecnością Bożą, którzy uwielbiają Pana dzień i noc, którzy, których życie jest uwielbieniem, przeżywają obecność Bożą, cokolwiek robią. Zapraszam w ten świat. Prośmy Boga o to, o wypełnienie światłem Jego mocy naszego wnętrza. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poniżej teledysk Mocnych w Duchu, Światło. Follow it. Idź za światłem. To jest piękny utwór, który nas do tego prowadzi. I chcę Wam też powiedzieć, że ja teraz mam rekolekcję w Jeleniej Górze, w Cieplicach u Pijarów. Może ktoś tam jest z tamtych okolic, to może dołączy. Do zobaczenia.